W serii odcinków Adam.
Czekaj, chodź tu.
Film nazywa się, film pod tytułem Adam leje wino, podróż do przeszłości Turbo Cola 3.
Witamy, Adam.
Witamy, witamy.
Czy mógłbyś podać nam przepis na udaną turbokolę?
Marian, jesteś ciulem.
Kola oczywiście musi być najtańsza, jak i wino.
Chyba to najtańsza original.
Gdzie ją kupiłeś?
No niestety w Biedronce nie było tańszej.
A wino skąd? Jaki rok?
Oczywiście z Biedronki bieżący.
No z Biedronki.
Aha, bieżący, no tak.
Bieżący, no.
Bieżące.
Jak kupisz takie i jest niebieżący, bo ostatnio takie posiadałem, jest niedobre. Miałem w szafce takiego Markowski przez pół roku i jak się napiłem, to było straszne.
Mhm.
Marian ma krzywy ryj. No właśnie nie, bo nie wziąłem.
Okej, czy mógłbyś teraz... <laughs>
Który?
Tak, w naszych odcinkach zawsze jest śmiesznie. Mógłbyś nam zaprezentować właśnie
O kurwa.
No Marian, prezentuj, nie? Marian, prezentuj mieszankę.
Prezentuję.
Prezentuj coś fajne. Tak.
Prezentuj.
Otwórz się, bo ja nie chcę całego.
Jakie proporcje?
Najlepsze pół na pół, ale czasem nie wychodzi.
Niestety wyjebałem, jest 1/3 coli.
Aha.
To dobrze, zwiększa banie.
Wiem, wiem. Dlatego to zrobiłem.
Jacek, nie przeszkadzaj.
Bo ja się poleję. <laughs>
Jacek S.
Zostaw wiśniowe wino czy jakieś tam.
Numer 21 chyba w dzienniku.
Okej.
19.
Ładnie lejesz.
Też miałem 19.
Zaraz kosztujesz.
On takiego piwa co stary.
Dziękuję za zaproszenie na...
Dobra. Teraz spróbuj, Adam, no.
Zaraz przekąskę. Czekaj, najpierw trzeba rozmieszać.
Co teraz? Co teraz, Adam?
Zakręcamy ładnie koreczek. Tanią winą i z tanią kolą.
Czekaj.
Nieważne w sumie. Nieważne, czy jest to butelka plastikowa, czy szklana.
Idę wyjebać pustą butelkę.
Ważne, że jest butelka. I wino, i kola oczywiście. Do tego jest potrzebna.
Okej, proszę.
Przepis jest bardzo prosty. Kupujesz najtańsze wino, najtańszą kolę i wlewasz do butelki. Nic więcej ci nie potrzeba.
Rozumiem.
Rozmieszujemy.
Masz jeszcze minutę.
Rozmieszujemy bardzo ładnie. Tak? Słucham?
Minutę masz jeszcze.
Minutę mam jeszcze. No to muszę się śpieszyć, żeby cię poczęstować i powiedzieć, jak smakuje.
No bo... <laughs> Dziękuję.
Yeah. Czekaj najpierw ja, najpierw kucharz. No.
Kucharz musi spróbować, naturalnie.
No właśnie.
I jak?
Teraz dla...
Adam, jak?
Bardzo smaczne. Powiedz, Tomasz. Teraz ty. Zapałki latają, sztuczne ognie. <laughs>
Zajebiste. Zajebiste wino Adama.
Czekaj, kotek,
Polecam.
Dziękujemy, dziękujemy.
Tomasz Kot.
czekaj, sztuczne ognie.
Dziękujemy, Adam Ćwielong.
Czekaj, sztuczne ognie. Daj na kota, daj na kota. Sztuczne ognie, patrzcie.
Sztuczne ognie teraz. Fajerwerki w nagrodę.
Kurwa. Ja pierdolę.
<laughs> Nie wychodzą, nie.